Bernadette grają. No dobrze, żeście zaczęli, bo byłech u fryzjera i goli brody. <laughs> Dobrze, że grocie. Tam kobita tań, tańcuje. Grają. Brawo! <laughs> Teraz jak obejda tam z tamtej strony, to zaś, za, zacznijcie grać. <laughs> Już tam się ludzie śmieją z tego. Dobra, ja obchodzę, mogą zacząć grać. No grejcie jak tam ida. <laughs> No zaczynajcie grać. Ale nie tak rzympolić.
Dobra. Życzę wszystkiego najlepszego, Berna-, Bernadetto, dla ciebie, jak i dla całej rodziny oraz Mai. Zdrowia, szczęścia i błogosławieństwa oraz wszystkiego naj smacznego, dobrej nocki, kolorowych i przyjemnych snów dla ciebie oraz dla Mai, jak i dla wszystkich. I to by było na tyle. I to by było na tyle. <laughs> Dobra. Idziemy. Aha, miałem to zobaczyć. Kaj to jest. Dobra. Auf Wiedersehen.